Hola, buenas tardes. Mi nombre es Cristina Quijano y trabajo como gerente de operaciones en Galco, que es una empresa que se dedica a cerdos, que está ubicada en el estado de Yucatán.
Dzień dobry, nazywam się Cristina Quijano i pracuję jako kierownik operacyjny w firmie zajmującej się hodowlą świń zlokalizowanej w stanie Jukatan. Zarządzamy systemami oczyszczania ścieków i od około roku pracujemy z Aqua Vulcan.
Nosotros manejamos sistemas de tratamiento de agua residual y hace aproximadamente un año, un poquito menos, que estamos trabajando con los Aqua Vulcan.
Prawda jest taka, że mamy bardzo pozytywne wyniki w zakresie redukcji nieprzyjemnych zapachów, a także poprawy właściwości wody, aby pomóc nam spełnić restrykcyjne normy.
Y la verdad hemos tenido resultados muy positivos desde la disminución de los olores, así como mejora las características del agua para ayudarnos a entrar en norma.
Jeśli chodzi o instalację, pierwsza z nich, która do nas dotarła, ponieważ mamy obecnie 3 pracujące na różnych fermach trzody chlewnej, to ta pierwsza dotarła do nas zmontowana i reszta była już bardzo prosta.
Y bueno, con respecto a la instalación o el ensamblaje del equipo, el primero que nos llegó, porque tenemos tres actualmente trabajando en las diferentes granjas de cerdos, el primero que nos llegó, nos llegó ensamblado y fue muy fácil introducirlo a la laguna y ponerlo a trabajar.
Zwodowaliśmy go w lagunie i uruchomiliśmy.
Y los tres equipos restantes llegaron desensamblados y la verdad es que el ensamblaje fue muy rápido, siempre y cuando todas las conexiones en su sistema estén listas.
Pozostałe dwa zespoły przyjechały rozmontowane, a montaż był bardzo szybki, a wszystkie połączenia w systemie były na swoim miejscu. Przygotowanie i włożenie go do laguny za pomocą dźwigu jest dość proste.
Introducirlo a las lagunas con una grúa es bastante sencillo. Entonces, bueno, definitivamente es algo que nos ha ayudado mucho en hacer el manejo integral de las aguas residuales, sobre todo en aguas tan complicadas como son las de la producción porcina.
Zdecydowanie jest to coś, co bardzo pomogło nam w zintegrowanym zarządzaniu ściekami, szczególnie w przypadku trudnych ścieków, takich jak te pochodzące z produkcji trzody chlewnej.
Jedną z głównych zalet urządzeń Aqua Vulcan jest ich wydajność i krótki czas potrzebny do zobaczenia pierwszych rezultatów. Od pierwszego momentu włączenia ich działanie zwiększa stężenie tlenu w zbiorniku wody. Cześć, jak się masz? Znajdujemy się przy głównej lagunie. Zróbmy pierwszy pomiar po 5 miesiącach działania napowietrzacza Aqua Vulcan. Funkcjonalność naszych urządzeń jest potwierdzana przez częste kontrole. Jednym z najprostszych pomiarów jest pomiar stężenia tlenu. Pomiar wykonywany jest dwukrotnie. Pierwszy raz przy brzegu, gdzie stężenie tlenu powinno być mniejsze niż 0,5 mg na litr, a drugi raz przy napowietrzaczu, gdzie stężenie powinno wynosić pomiędzy 1,5 a 2 mg na litr. Stężenie to jest wystarczające do prawidłowego wzrostu hodowli bakterii, a tym samym zapewnia optymalne oczyszczenie ścieków, które można wykorzystać do recyklingu. Misją naszej firmy jest dbanie o zdrowie naszej planety, a jednym z najprostszych sposobów na to jest odpowiednie odzyskiwanie ścieków dla ich dalszego wykorzystania.
Aby osiągnąć pełne oczyszczenie ścieków zarówno ze związków węgla, jak i z biogenów, Aqua Vulcan pozwala na prowadzenie symultanicznie procesów tlenowych przy stężeniu 1,5 do 2 mg na litr, gdzie ilość tlenu rośnie czym bliżej aeratora, oraz procesów beztlenowych w warunkach niedotlenionych przy stężeniu tlenu 0,1 do 0,5 mg na litr. Urządzenia Aqua Vulcan mogą być używane nawet w najtrudniejszych warunkach, takich jak zbiorniki o skomplikowanym kształcie i gęstym szlamie. Szybkość wdrożenia Aqua Vulcan pozwala oszczędzić na czasochłonnym i kosztownym procesie projektowania. Dzięki możliwości stosowania aeratorów Aqua Vulcan w większości zbiorników proces adaptacji jest bardzo łatwy i szybki. Oprócz różnorodności zbiorników, w których stosowane są urządzenia Aqua Vulcan, kolejną zaletą jest wysoka liczba branż, w których aeratory mogą być używane. Są to zwykłe oczyszczalnie ścieków, mniej wymagające, aż po trudne przypadki, takie jak zakłady przetwórstwa produktów ubocznych pochodzenia zwierzęcego. Dzięki łatwej obsłudze aeratorów Aqua Vulcan personel oszczędza czas, minimalizując konieczność konserwacji. Dodatkowo przy instalacji oraz konserwacjach nie ma konieczności opróżniania zbiornika. Aeratory Aqua Vulcan doskonale sprawdzają się również w zbiornikach sekwencyjnych oczyszczalni SBR. Dzięki pływającej konstrukcji wydajność napowietrzania nie jest wrażliwa na zmianę poziomu cieczy, co pozytywnie wpływa na procesy technologiczne. Zmniejszając obroty silnika przy użyciu przemiennika częstotliwości, możemy mieszać zawartość zbiornika bez wprowadzania tlenu, co jest potrzebne do prawidłowego prowadzenia procesu denitryfikacji. Natomiast praca aeratora na wyższych obrotach silnika pozwala dostarczyć tlen przy fazie nitryfikacji. Co najważniejsze, urządzenia Aqua Vulcan są łatwe w obsłudze i instalacji. W zdecydowanej większości przypadków ich instalacja nie koliduje z istniejącymi systemami wspomagania oczyszczania ścieków. Co więcej, serwis i konserwacja tych urządzeń jest szybka i łatwa, co docenia wiele firm. Dowodem wydajności naszych napowietrzaczy są częste pomiary tlenu, jak w pokazanym przykładzie, gdzie znaczny wzrost stężenia tlenu odnotowano już po godzinie. Zainstaluj aerator Aqua Vulcan dostępny od ręki i zadbaj o skuteczne rozwiązanie problemów ze ściekami.